Mamy dzisiaj w liturgii Słowa dwa zwyczaje, które stosowane w czasach biblijnych, zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie, przetrwały także i do naszych czasów. To jest obrzezanie, które, jak pamiętamy, dokonuje się ósmego dnia i jest to przede wszystkim pewien gest duchowy, który oczywiście poprzez znak na ciele jest przypomnieniem, że dziecko, ośmioletni chłopiec żydowski jest włączony w obietnicę, które dał Pan Bóg. Ale jest to także gest taki związany z tożsamością, z przynależnością do, do narodu. Coś, co w jakimś sensie stanowi też o tym, kim, kim ten człowiek młodziutki obrzezany jest. I drugi gest, gest obmycia. Tu dokładniej mowa jest o obmyciu rąk w Ewangelii. To jest rzeczywiście coś, co nakazał Mojżesz, ale te starotestamentalne nakazy obmywania czy pokropienia wodą, ich było niewiele, natomiast później, w czasach Pana Jezusa, one zostały niesamowicie rozszerzone. I zdaje się, że przede wszystkim chodziło o to, żeby mieć czego się chwycić, mieć jakąś podstawę, mieć jakiś fundament zbudowany przez siebie, który pozwoli mi mieć pewność, że jestem w porządku wobec Pana Boga. Tworzę pewien system myślenia, też jakichś gestów, rytuałów, już tak mówiąc technicznie, który jeśli zachowam, to będę mógł czuć się dobrze, będę mógł myśleć, że jestem zupełnie okej, zupełnie w porządku. Tyle, że okazuje się, że te rytuały nie pochodzą od Pana Boga, bo mówi o tym Jezus w Ewangelii. Ale musimy też być ostrożni, bo kiedy czytamy Słowo, może szczególnie Nowy Testament, bo jest pewnie nam nieco bliższy i też prostszy troszeczkę w interpretowaniu, w rozumieniu, to chyba warto byłoby uważać, by zbyt płytko nie wchodzić w rozumienie. Słowo Boże jest jasne, ale nie jest banalne, nie jest płytkie. Jasne w znaczeniu takim, że nie potrzeba mieć stopni naukowych, żeby przyjąć je do serca, ale nie jest ono potwierdzeniem naszych własnych wyobrażeń. Nie jest po to, żeby było nam miło. Zwykle, jeśli tak odczytujemy Słowo, to chyba coś jest nie tak. Jeśli zbyt łatwo widzimy, a bo chodzi o to, o to, o tamto, to być może jest to pułapka dla naszego serca, takiego zatrzymania się na powierzchni, nie wchodzenia głębiej. I faktycznie często może być tak, sam się na tym łapię i niekiedy słyszę też innych, kiedy w ten sposób mówią, że no bo tutaj na przykład chodzi o to, że w dzisiejszej Ewangelii powiedzmy, że ten faryzeusz no zrobił źle, że oczekiwał, że Jezus obmyje ręce, bo tego nie było przecież w prawie Mojżesza, nie było to nigdzie w Starym Testamencie polecone, to sobie Żydzi wymyślili, no to jest złe, to już rozumiemy, wszystko okej.
Powolutku, zaraz, zaraz. Ewangelia nie jest nigdy dana nam po to, żebyśmy pokazali palcem, kto jest winien. Chyba że ten palec wskazuje na mnie samego. To jest jedyny moment, kiedy Ewangelia służy do tego, ale jeżeli ona jest dla nas instrukcją oceny drugiego człowieka, oceny nie w znaczeniu zobaczenia, co jest dobre i złe, ale ocenienia w sensie uznania, że ktoś jest gorszy albo że zasługuje na karę, a ja tym samym na nagrodę, to coś jest nie tak. Gdyby rzeczywiście Ewangelia miała być tylko narzędziem do osądzania drugiego człowieka, to po pierwsze wszyscy byśmy byli ewangelistami, a po drugie Ewangelia Pana Jezusa nie byłaby nam do niczego potrzebna, bo nie byłaby słowem, które daje życie, ale słowem, które życie odbiera. Słowem, które niszczy, słowem, które wpycha do piekła. A Ewangelia jest zupełnie czymś innym. Ewangelia, słowo, które daje Pan Bóg, ono nie jest po to, żebyśmy się poczuli dobrze, ale po to, żebyśmy odkryli, jak głęboko weszliśmy w grzech i jak głęboko jesteśmy kochani. Dopiero to odkrywanie, że jesteśmy kochani, może pomóc nam z grzechu wyjść. No i wracając do tych rytuałów, faktycznie już nawet zostawmy na boku Żydów i spójrz, spójrzmy na samych siebie, być może tworzymy pewne rytuały w naszym życiu. Nie chodzi mi nawet o jakieś konkretne gesty, słowa, jakieś zwyczaje, ale o sposób myślenia, że jeśli coś tam wypełnię, to będę w porządku wobec Pana Boga. I zwykle to bycie w porządku wobec Niego oznacza, że jestem lepszy od innych. Tak naprawdę, mówiąc o Panu Bogu, zerkam na Ciebie i sprawdzam, że Ty jesteś troszkę gorszy, że gorsza jesteś niż ja i dzięki temu ja być może będę zbawiony. To jest bałwochwalstwo. To jest strącanie z tronu Pana Boga. To jest odrzucanie prostego faktu, że Pan Jezus jest Panem. Początek dzisiaj Ewangelii jest troszeczkę ucięty. Mamy to, to pierwsze zdanie jest troszeczkę takie skrócone, bo dokładnie czytamy, że kiedy Jezus jeszcze mówił, albo kiedy kończył swoją mowę, jeden z faryzeuszów zaprosił go na posiłek. Tam nie jest dokładnie podana pora dnia, mogło chodzić o śniadanie, o jakiś w każdym razie posiłek poza kolacją, bo to jest zupełnie inne słowo, więc jesteśmy w ciągu dnia. Zatem ten faryzeusz pewnie był pociągnięty słowem Jezusa, może jakoś zafascynowany, zaciekawiony i mówi: przyjdź do mnie na posiłek, no chcę słuchać Ciebie dalej.
I to jest coś super, kiedy pociąga nas słowo. Często być może mamy taką łaskę, że słyszymy fragment pisma, albo czytamy go w domu, albo słyszymy jakieś kazanie być może i zapala to nasze serce, ale za chwilę, kiedy Jezus siada za stołem u tego człowieka, ten sobie myśli, e, zaraz, zaraz, a czemu nie obmył rąk? I jest zaskoczony, mówiąc delikatnie, postawą Jezusa, czyli Jezus nie zmieścił się w jego wyobrażenia. Jezus pozwolił sobie jakimś dziwnym prawem być sobą, a nie wchodzić w moje myślenie. Jezus nie spełnia moich oczekiwań. Jezus nie wypełnia tego, co ja bym od Niego wymagał. No chwilunia, ale to ja zaprosiłem Ciebie, Panie Jezu, na posiłek. To ja zaprosiłem Cię do mojego serca. No już taki wysiłek, patrz, tyle już zrobiłem dla Ciebie, a Ty nie możesz wypełnić dla mnie tego, o co Cię proszę, jakiejś modlitwy, jakiejś drobnej rzeczy. I z zachwytu przechodzimy do rozczarowania. Z wciągania wręcz Jezusa z takim zapałem do własnego życia, do serca, e, chyba chcielibyśmy się Go pozbyć, bo jakoś tak ten Pan Jezus taki nie do końca jest dobry. I co się dzieje dalej? Kiedy ten faryzeusz jest zaskoczony, że Jezus nie obmył rąk. Oczywiście rozumiemy, że nie chodzi tu o higienę, to nie chodziło o obmycie rąk, bo były brudne od, od piasku, od ziemi, od błota, tylko chodziło o czystość rytualną, czyli o bycie w porządku, tak mówiąc bardzo potocznie, wobec Pana Boga. Więc w tym języku no, takim liturgicznym jest to oczywiście różnica być czystym, a być umytym, albo być nieczystym i być brudnym. Być brudnym, no to powiedzmy się nie myć, czy tam nie brać prysznica trzy dni. Natomiast być nieczystym rytualnie, no to popełnić jakieś wykroczenie. No i to właśnie zarzuca Jezusowi ów faryzeusz. I co Pan Jezus odpowiada? Mówi, dbacie o to, co zewnętrzne i to macie rzeczywiście poukładane jak należy. Tyle tylko, że to, co zewnętrzne, jest łatwo zauważyć, a nie dbacie nic a nic o to, co jest głęboko i co zauważyć jest niesamowicie trudno. Co zauważyć, żeby to zauważyć, potrzebna jest poważna praca, poważne zastanawianie się nad sobą, poważne pytanie Pana Boga o to, kim jestem. I prawdopodobnie skończy się to odkryciem, że moje wnętrze nie jest tak śliczne, jak mi się wydawało. Że wcale nie jestem taki super elegancki, jak miałem nadzieję, że jestem. Ale to jest właśnie Ewangelia. Odkrywanie prawdy o sobie, która rzadko jest świetna, ale odkrywanie prawdy o sobie W świetle prawdy o tym, kim jest Pan Bóg, czyli o kochającym Ojcu, o tym, który może nas oczyścić i chce nas oczyścić, ale według Jego zasad, według Jego reguł, a nie według tych, które ustalamy sobie sami. I być może, nie wiem jak jest w waszym życiu, ale u siebie czasami odkrywam tą, ten, ten przeklęty mechanizm budowania własnej sprawiedliwości, bycia w porządku o to, co sam sobie ustalę. I czasami mogę rzeczywiście gorliwie dążyć, żeby te swoje własne święte prawa wypełnić, ale one są nic nie warte, jeśli nie pochodzą od Pana Boga. I Paweł mówi, Chrystus dał wam wolność, wyswobodził was od takiego szukania, tego wyścigu szczurów, tego pędzenia do tego, żeby być w porządku według własnego myślenia. To trochę tak, jakby zapomnieć o Panu Bogu, że jest osobą i coś dla Niego bardzo robić, tu ciągle biegać się, krzątać, ale w ogóle nie być Nim zajętym, w ogóle o Nim nie myśleć. I Pan Bóg mówi, ale ja chcę mieć z Tobą relację, nie chcę, żebyś był w porządku we własnych oczach. Chcę, żebyś był mój, żebyś był przy mnie, żebyś zaczął mnie słuchać, zaczął mnie pytać, zaczął realnie zwracać na mnie uwagę. I to wezwanie też kieruje do nas Pan Jezus, bo o wiele bardziej to On chce nas zaprosić na posiłek, niż faryzeusz go dziś w Ewangelii zaprosił. I faktycznie mamy tę okazję, zostaliśmy zaproszeni na posiłek, jesteśmy w sali bankietowej i kiedy za chwilę przyjdzie do nas gospodarz, który stanie się w dodatku naszym pokarmem, będziemy mogli spożywać Jego ciało, to to jest Jego wołanie o relację, to to jest Jego mówienie nam, ja Cię oczyszczam. To znaczy nie to, że jesteś już święty, ale to znaczy tylko ja Cię oczyszczam. Żadne Twoje działanie, żadne Twoje myślenie, że jesteś w porządku, bo coś tam nie zmienia tak naprawdę nic w Twoim sercu. Ale to, że ja przychodzę do Ciebie, to zmienia wszystko. Niech Pan obdarzy Was pokojem.